Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia przewiduje przesłuchanie pana Piotra Pogonowskiego, byłego szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Dzień dobry, witam pana. Czy są inne wnioski co do porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia komisji? Bardzo proszę, pan poseł Witold Zębaczyński, bardzo proszę. Wielce szanowna pani przewodnicząca, wysoka komisjo, państwo doradcy. No dzisiaj przybyło dwóch przedstawicieli klubu parlamentarnego PiS na posiedzenie komisji. Właśnie mieliśmy incydent, w którym jeden z członków, pan Gosek, odmówił podpisania listy obecności. Bez tego nie ma prawa uczestniczenia w komisji, w związku z tym Zwracam się z pytaniem do ekspertów, czy jest możliwość brania udziału w posiedzeniu w roli członka komisji z odmową podpisania listy obecności. Dziękuję. Pani Przewodnicząca, jeżeli mogę ad vocem, bo to jest bardzo istotne w tym zakresie formalnym. Momencik, Panie Pośle, bardzo proszę, niech doradcy wypowiedzą się w tym momencie na zadane pytanie przez Pana Posła Zębaczyńskiego. Ja rozumiem, Panie Pośle, zaraz oczywiście otrzyma Pan głos. Jest Pan członkiem komisji, może Pan również zabierać głos. I... Bardzo proszę pan mecenas Piotr Marciniak. Bardzo proszę. Pani Przewodnicząca. Dobrze. Szanowni państwo, wysoka komisjo, tak naprawdę kwestia wpisania bądź nie wpisania na listę ma jedynie charakter formalny. Skoro pan poseł bierze udział w posiedzeniu komisji i zostanie to zaprotokołowane również w protokole z posiedzenia komisji to tak naprawdę bierze udział, bierze udział w posiedzeniu komisji. Dziękuję bardzo. Panu Mecenasowi zgłasza się pan wiceprzewodniczący Tomasz Trela. Bardzo proszę. Bardzo dziękuję pani przewodnicząca. Myślę, że mamy pełną jasność. Członkowie Prawa i Sprawiedliwości biorą udział w komisji śledczej, dając jednoznaczną rękojmię, że komisja jest legalnie mamy doprowadzonego świadka przez służby naszego państwa działające na podstawie prawomocnego wyroku sądu okręgowego w Warszawie. Zgłaszam wniosek o przejście do przesłuchania Dziękuję, Dziękuję bardzo. Pani przewodnicząca, pani przewodnicząca, bo ja się pierwszy zgłaszałem, nie mogę. W, a w jakiej sprawie Pani Pośle? No w jakiej sprawie, no Pan Trela i Pan Zębaczyński nie musi, no mogę zabrać głos. A dobrze, tylko najpierw zgłosujemy no to... wniosek, który został złożony przez Pana Wiceprzewodniczącego. Ale my zgłaszaliśmy pana... się pierwsi Pani Przewodnicząca. mogę. No, pana posła Treli. Bardzo proszę. Kto jest, kto jest, Jesteśmy w trakcie głosowania, szanowni państwo, w tej chwili. Bardzo proszę, kto jest za wnioskiem pana przewodniczącego Tomasza Treli o przejście do przesłuchania? Bardzo proszę. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o podanie wyników. Głosowało 8 osób za, 8 przeciw, 0 wstrzymujących się, 0. Wniosek uzyskał większość. Przechodzimy w takim razie do realizacji pierwszego punktu porządku dziennego e, dzisiejszych e, obrad. Czy Pani Przewodnicząca jest w stanie udzielić nam głosu, czy nie? nie? W, nie. Sprawie, ja, ale ja, ja nie Pana pytam, sprawie? proszę się uspokoić, bo Pan nie jest przewodniczącym. Bardzo nie? proszę, nie, nie, nie. bardzo proszę Panowie. To, to... W jakiej sprawie chciałby Pan zabrać głos, Panie y, Pośle? sprawie, którą zajmuje się e, ta grupa posłów zgromadzona w tej sali. Nie, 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 e, w tej śled... chwili to nie przeszliśmy to do do jest komisja śledcza e, orzeczenie Trybunału do... Konstytucyjnego do realizacji, panowie. Ja rozumiem, że panowie przyszli tutaj po to, żeby, po to, żeby zakłócać dzisiejsze posiedzenie, obrad. Jesteście członkami komisji i oczywiście macie prawo zabrać głos i składać wnioski. Jeżeli nie chcecie składać wniosków formalnych, to przechodzimy do pierwszego punktu porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia komisji. Postanowieniem Sądu Okręgowego w Warszawie 14 listopada bieżącego roku na wniosek komisji został doprowadzony pan Piotr Pogonowski. Zgodnie z treścią artykułu 11d ustęp 1 ustawy o sejmowej komisji śledczej w związku z artykułem 233 paragraf 2 kodeksu karnego pouczam pana iż zeznając przed sejmową komisją śledczą jest pan zobowiązany mówić prawdę i tylko prawdę. Proszę usiąść jeszcze nie ten moment. Tak, tak, ja powiem kiedy będziemy wstawać, wtedy wstaniemy wszyscy. Zeznaje, że pouczam Pana, że zeznanie nieprawdy lub zatajenie prawdy powoduje odpowiedzialność karną na podstawie artykułu 233 paragraf 1 kodeksu karnego, który przewiduje sankcje w postaci pozbawienia wolności od 6 miesięcy do lat 8. Wymogi proceduralne obligują mnie do zadania pytania, czy zrozumiał Pan treść pouczenia? Pytanie do świadka. Bardzo proszę, czy zrozumiał pan treść pouczenia? Może... Dobrze. To proszę formalnie. usiąść. Pani przewodnicząca, Zarządzam. Zarząd, tak, pan, zarządzam. Proszę usiąść. Zarządzam przerwę. Panowie. Bardzo proszę o opuszczenie. O opuszczenie sali. Zakłócają, Zakłócają panowie posiedzenie komisji. Szanowni panowie, zakłócacie posiedzenie komisji. Upominam panów po raz drugi. Składam wniosek w takim razie o wykluczenie z dzisiejszego posiedzenia panów Goska i Przydacza. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o podanie wyników. Głosowało siedem osób, siedem głosów za. Panowie zostali wykluczeni. Bardzo proszę o opuszczenie sali. Panowie, miejsce na udzielenie wywiadów jest gdzie indziej. Bardzo proszę o opuszczenie sali. Zakłócacie, panowie, obrady Komisji. Dziękujemy.